Witam, to odcinek z serii Metin2.pl. To jest taka nasza główna postać. Mówię mu, żeby się przywitał z YouTube'em, bo on przyszedł, żeby no po prostu pochodzić koło mnie, popisać ze mną. No, jak to zawsze. Jeżeli poprzedni odcinek nie jest... O, przywitał się. Jeżeli poprzedni odcinek nie jest w 720p, to niestety przepraszam za to. Następne odcinki już będą. Teraz tak. O, gościu poszedł. Był na YouTube, jest na YouTubie, to mógł sobie pójść, nie? Dobra. Mam konia już, ale niestety pierwszy level. Ludzie, przecież to jest straszne. Jeżeli jakiś z moich widzów chce ze mną zrobić konia na większy level, to bardzo bym poprosił o PW. O Jezus Maria. What? What? Oh shit. A, koń zdechł. No super. Fajnie. Zdejmę sobie zbrojkę i tarczę, żebym chodził szybciej. Wezmę potionka i jedziemy. Kurczę, szkoda, że to jest pęknięty kamień. A, co do zbrojki. Zrobiłem dropka na... Nagrywam.
Oj, bez dropka. Niestety, przykro mi bardzo. Zbrojki te z ziemi warto zbierać, bo jak widzicie, tą zbrojeczkę dropłem, 500 HP, fajnie, pięknie, super. Z 50 będzie, a naprawdę hajs tutaj musi się zgadzać. O, tu mam na ninja buty. Dobra, nic nie ma pożytecznego. Skóra tygrysa, stożkowy miecz i hajs. O Boże, on te metiny wykończył. To było 17 metinów, ludzie. 20. 20, no 20 max. Były 20 levele, 5. Ja nie mogę, nie wierzę, nie? O, tu są metiny, ziomuś nie przechodził, tak więc jest fajnie. A, od razu mówię, że seria będzie również z Ravi i jeżeli będziecie chcieli dłuższe odcinki, to postaram się to załatwić. Dobra. Na Ravi też jako taki jestem, nawet. Będzie seria z Shakes and Fidget, tak więc okej. Z czego mogą być jeszcze serie? Sobie nową kartę graficzną, to wtedy zacznę nagrywać Minecrafta. Skyblock, single block, jakieś escape'y pomniejsze i tak dalej.
MrVertex, Need Your Drink, czyli inaczej Mango, Identity. A i oglądajcie Verteza i